Wysiąść i dostał wysoki nadgarstek, no to później już nie chciał robić wysiadu. Trzeba było mu pomóc. Słuchajcie, to kiedyś podobny ruch widziałem u Leozady. Ty, Mateusz, jak będziesz tą rękę wkładał pod pachę, w stronę barku, żeby ci nie sprowadzili, prawda?
No tak.
I było tutaj. No i Seba wiedział, że jak zrobi wysiad, bo ma tylko wyjście na moją prawą, swoją lewą stronę, to już nie chciał wychodzić. Więc co zrobiłem? Dostawiłem lewą nogę tutaj. Na prostej. Nie przejmujcie się, tym się nic nie stanie, bo tym pytali czy coś o kolano. Bum. Robiłem tak. I sam go otwierałem. Zostawiałem nogą. Tu trzymałem pod pachę. Widzicie? Pomogłem mu wysiad zrobić. Jeszcze do końca. Bum. Hop. Straszę go dosiadem, więc odbija. Leozada ten ruch wykonał z innej pozycji. Miał gilotynę, złapał gilotynę.
Bo trochę taka polska gilotyna?
Troszkę inna opcja. Wszystko w porządku? Imię i nazwisko? Jak stracisz mowę, to na SOR. Wybraniec Mateusz.
Mam za długo żyć.
Hop. On już siedzi. To już to swoje kostki widzę. Ja nie wiem, co się wydarzy. Idź dalej, w swoją lewą stronę. No nie.
Bo się dokręci.
Będzie wracał. Jak wraca? Siedzi wysoki. I to jest pierwszy sort. Raz, dwa, trzy.